Trzy tysiące ludzi spłonęło w jednej chwili.
Pamiętam ciszę, jaka zapanowała, gdy wieści dotarły do Vengerbergu. W pałacu, na ulicach, w domach. Cała stolica zastygła w milczeniu.
Tutaj wszyscy krzyczeli. Byłam gdzieś za tym wzgórzem, w samym środku masakry.
Co zamierzasz, Saskio?
Nie dopuścić do sprzedania Aedirn.
Nie stać nas na wojnę z Henseltem. Musimy pójść na układy.
Wojaczkę zostaw mnie, książę. Myślę o Henselcie. Jarpen Zigrin mówił, że król jest porywczy.
Nie wygląda na dziewicę.
Sprowokuj go do bitwy. Potem będziemy się układać.
Była zaproszona?
Wciąż nie mogę uwierzyć, że szlachta zdradziła.
Robi się ciekawie.
Pluj na szlachtę, książę. Po tym jak moi chłopi pobili ich nad Dyfnę, nic już nie znaczą.
Na krewę, panie! Ta dziewka to demon wcielony!
Po pierwsze, ta dziewka ma imię. Po drugie, nie mam lepszych dowódców. Wszyscy nas zdradzili.
Ale ona jest potworem! Krewę zesłała mi sen! Wężowa demonica pożre twe dziedzictwo!
Milcz już, Olkanie. Zbliżamy się.
Podpiszemy wszystko, najjaśniejszy panie.
Chwila! Mamy gości. Witaj, Stenisie, synu Demawenda.
Witaj, Henselt. Widzę, że czujesz się w Aedirn jak u siebie w domu. Nie przypominam sobie, żebym wysyłał zaproszenie.
Felard cię wyręczył. Jestem tu na jego prośbę. Nie złamałem traktatów pokojowych. Jeszcze.
To prawdy? Panie Brogan, proszę eskortować hrabiego Felarta w ustronne miejsce i ściąć go.
Nie waż się, szczeniaku! Nie jesteś królem! Twój ojciec by...
Mój ojciec nie żyje. Jeszcze żałoba po nim nie minęła, a ty już zdradziłeś jego kraj.
Wasza wysokość, proszę o ochronę. Ten młody człowiek jest szalony.
Zabrać go!
Ależ wasza wysokość! A nasze układy?
<laughs> Już cię nie potrzebuję, Felard.
Ktoś jeszcze ma jakieś obiekcje? Doskonale. Zatem przejdźmy do rzeczy.
Dobrze powiedziane. Karty na stół. Mam w obozie ponad dwustu zbrojnych. Wystarczy, by utrzymać przeprawę przez kilka godzin. Za rzeką czeka pięć tysięcy głodnych walki zuchów. Co ty na to?
Jeśli zaatakujesz Vergen, będziesz miał pięć tysięcy martwych zuchów.
Dobrze się zastanów, chłopcze. To tylko kawałek ziemi. Oddaj mi go, a zachowasz koronę. Jeśli staniesz do walki, zgniotę cię bez litości. Oddaj mi dolną marchię i wracaj do Vengerbergu.
Wiesz, dlaczego w Aedirn nie ma margrabiów? Bo nie ma marchii. To jest górne Aedirn. Moja ojcowizna, moja ziemia, moi poddani.
Uważaj, wilczku, warczysz na niedźwiedzia.
Nie dam się zastraszyć, Henselt.
Być może. A może to tylko przedstawienie? Może w głębi ducha srasz w portki? <laughs> Może wystarczy nacisnąć i zaczniesz piszczeć jak panienka?
No to sprawdź mnie.
Ach, męczy mnie ta rozmowa. Mam nad tobą przewagę i błyskotliwe słowa nic nie zmienią. Obaj wiemy, że nie odejdę stąd z niczym. Co proponujesz?
Wycofaj swoje wojska za Pontar, raz i na zawsze zrzeknij się roszczeń do górnego Aedirn.
Hola, hola, chyba nie zrozumiałeś pytania. Co będę z tego miał?
Pokój.
Drwisz sobie? Myślisz, że to zabawa? Właśnie wywołałeś wojnę, gówniarzu.
Nie będę słuchał gróźb. Spotkaliśmy się, by rozmawiać.
Morda w kubeł i łap za broń!
Saskio!
Jestem gotowa. Zapraszam do tańca, królu.
Stać! Przestańcie w imię Krewe, Frey i Melitele!
Natryskające mlekiem cyce wszechmatki Geralt z Rivii! W dodatku w doborowej kompanii!
Yarpen Zigrin!
Kopę lat, stary kutafilu. Dobrze cię widzieć w zdrowiu.
Co się tak gapisz, jakbyś ducha zobaczył? Nie wyściskasz starego druha?
Geralt ma problem z głową.
A, znaczy naprawdę zasiekł Foltesta? Dla mnie to dobrze! Foltest był kutwa i ruchacz, dobrze i zrobił Geralt.
Nie o to chodzi. Stracił pamięć.
Nie zabiłem Foltesta.
Ta, jasne, jasne, co za różnica. Ktoś inny go utłukł. Mamy teraz większy problem.
Gdzie Saskia?
Ej, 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 co tu robi ten rzeźnik?
Przyprowadziłem stu łuczników, najlepszych na świecie. Chcemy wspomóc waszą sprawę.
No to se poczekacie, bo Saskia i książę Penis, tfu, znaczy Stenis, poszli paktować z Henseltem. Czekamy tu z chłopcami, jakby się coś miało. Słońce zgasło! Wołajcie magiczkę!
Geralt, idziemy.
Ratować Saskię! Nie może zginąć!
Sowa!
Filippa, za nią!
Będziesz mi musiał sporo wyjaśnić.
Na krew Eliren! Upiory!
Są wrażliwe na srebro. Będę was osłaniał.
Zamknij się, tła.
Więcej was matka nie miała?
Nigdy się nie nauczą.
Mgła rzednie. Już niedaleko.
Ach, nie znoszę latać we mgle. Saskio, jesteś cała?
To powierzchowna rana. Ty i Wiedźmin uratowaliście nas.
Jestem tu, by cię chronić. A ty, Wiedźminie?
Ścigam królobójcę, który porwał Triss Merigold.
Dlaczego akurat tutaj?
To przesłuchanie?
Jesteś ścigany listem gończym w Temerii, Kaedwen i Redanii. A ja odpowiadam za bezpieczeństwo Saski.
Wystarczy, Filippo. Sama mówiłaś, że jest niewinny.
Saskio, ludziska się burzą.
Najpierw słońce zgasło, potem wiewiórki, teraz ta mgła. To dla nich za dużo.
Racja, zwołaj wszystkich dowódców do sali narad. Iorweth, daj mi trochę czasu, przygotuję ich na twój widok. Wiedźminie, Filippo, macie być obecni. Chcę usłyszeć, czego możemy się spodziewać po tej anomalii i jak się jej pozbyć. Głowy do góry. Chyba sławny Biały Wilk i równie sławna Filippa Eilhart poradzą sobie z kilkoma setkami wściekłych duchów. Chcę widzieć wszystkich dowódców w sali obrad. Filippo, Wiedźminie, was też to dotyczy. Cecil, bramy mają pozostać zamknięte, póki nie skończymy. Odpowiadasz za to własną brodą.
Witaj w Vergen, Wiedźminie. Jestem Cecil Burton, starosta.
Geralt z Rivii.
Mamy wolny pokój w karczmie. Nic specjalnego, ale przynajmniej jest dach nad głową i solidne wyrko.
Dzięki, przyda się.
Skalen, pokaż mistrzowi Geraltowi jego kwaterę, a wracając, zajdź do komnat wielebnego Olkana i poinformuj wszystkich, że mu się zeszło.
Znaczy, że poległ bohatersko ubity przez najeźdźcę.
Właśnie. Widzicie, mistrzu, młody a łebski, będzie z niego krasnolud.
O, kolejny. Wpuścisz jednego i zaraz masz w sąsiedztwie setkę. Jak mrówki. No, ludzkim kobietom wystarczy byle siąść na męskich portkach, by im brzuch urósł. Oto twoja wiedźmińska komnata. Ponoć sam Seltkirk z Gulety spał w tym łóżku przed bitwą. Szczęścia mu nie przyniosło, ale przynajmniej wyspał się przed śmiercią. Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Dzięki, Skalen.
Między oczy!
Od kiedy to szlachta bije się z chłopami?
Ano takie czasy. Saskia traktuje chłopstwo na równi z nami. Tyle, że jak się raz psa na pokoje wpuści, nigdy już nie będzie chciał spać w budzie. Nie mnie to osądzać. Grunt, że na walkach można nieźle zarobić. Nie chcielibyście spróbować?
Jakie są reguły?
Każdy zawodnik wpłaca swoją stawkę. Im więcej wygrał walk, tym jest większa. Chcecie z kimś walczyć, musicie wyłożyć monety. Wygrany bierze część, reszta idzie na zakłady, które rozliczam ja. Wygrywa ten, który okaże się lepszy w dwóch rundach albo zwali przeciwnika z nóg. Zapisać was na następną walkę, czy będziecie tylko stać i się gapić?
Poproszę o godnego przeciwnika.
Na początek zmierzycie się z nowicjuszem. Stawajcie. Wpierw pokażcie jednak pieniądze. W takim razie otwieram zakłady.
Nie bój się go! Wiaja go! Wiaja!
Nie macaj go, tylko ostro!
Było na co popatrzeć. Przepiękna walka. Gratuluję wygranej. Wasza pozycja rośnie, panie. Tak samo jak wasza stawka. Gotów na następną walkę?
Poproszę o godnego przeciwnika.
Im lepszy przeciwnik, tym lepsza walka. Im lepsza walka, tym wyższa stawka. A wyższa stawka to większa wygrana. W takim razie otwieram zakłady.
Nie bój się go! Wiaja go! Wiaja! Nie bój się go!
Wreszcie ktoś, kto nie macha łapami jak cepem. Pula trafia w wasze ręce. Wasza pozycja rośnie, panie. Tak samo jak wasza stawka. Gotów na następną walkę?
Poproszę o godnego przeciwnika.
Znakomicie. To najsilniejszy chłop, jakiego znam. Zaorał niejednego konia przy pługu. A na walkach dochrapał się takiego majątku, że nie jeden szlachcic może pozazdrościć. Wykładajcie dole na stół. Potem może być już za późno. W takim razie otwieram zakłady.
Nie macaj go, tylko ostro!
Jaja go! Jaja! Wal między oczy!
Było na co popatrzeć. Przepiękna walka. Gratuluję wygranej. Cudowny pokaz siły, precyzji i zwinności. Wygląda na to, że nie ma już chętnych na walkę z nowym mistrzem.
I tu się grubo mylicie.
Rycerz Silgrad.
Jam jest.
Zawsze mówiliście, że takie pojedynki to zwykła farsa dla prostaków.
Prawdziwy rycerz potyka się z drugim rycerzem w znakomitym otoczeniu mężów i dam. Wyzywam cię, Wiedźminie!
Tak, tak. Nigdy nie zapomnę tego, co na turniejach wyczyniał Seltkirk.
Mój brat miał wiele okazji, żeby udowodnić swoją wielkość. Niestety świat schodzi na psy. I dziś, żeby rycerz dowiódł męstwa, musi się mierzyć z pospólstwem. Ale widzę, że jest między wami Wiedźmin. Nijaki to dla mnie ród, ale kunszt rycerski zadowalający. Może kiedy padnie u moich stóp, przekonacie się, że nie jestem jeno bratem Seltkirka. Zyskam sławę jako Silgrad, postrach Wiedźminów. Wyzywam cię, Wiedźminie. Stawiam dwie sakwy złota. I wierzaj mi, że Silgrad byle chama na pojedynek nie pozywa.
Chcesz dowieść, że jesteś równy swojemu bratu? To pokaż, co potrafisz.
Stawaj!
Nie bój się go!
Nie bój się go! Nie macaj go, tylko...
Wygrałeś. Dobij mnie!
Nie jestem mordercą. Walczyliśmy na pięści.
Lepiej mi było zginąć z twoich rąk.
To był uczciwy pojedynek, sam tego chciałeś.
Zrujnowałeś moją reputację.
Dałem ci po pysku i wygrałem dużo pieniędzy. Twoja reputacja mnie nie obchodzi.
Jeszcze się spotkamy. Silgrad nie zapomina zniewag.
Gratuluję zwycięzcom, dziękuję pokonanym. Wiedźminie, pokazałeś mistrzowski kunszt. Walka z tobą to zaszczyt. A teraz rozliczymy pulę.